Ustka wraz ze Słupskiem oraz gminami Kobylnica, Ustka, Słupsk, Dębnica Kaszubska i Damnica zorganizowały się w miejski obszar funkcjonalny. Dzięki temu wspólnie będą ubiegać się o pieniądze z nowego unijnego rozdania. Obok listy inwestycji, które w najbliższych latach mogłyby zostać zrealizowane w całym regionie, przygotowano również strategię rozwoju miejskiego obszaru funkcjonalnego. Regionalne plany są teraz poddawane konsultacjom społecznym. Ankiety są już na stronie ustka.pl. Dlaczego strategia rozwoju jest tak ważna?
Jest to dokument, który jest nam potrzebny do późniejszych negocjacji z Urzędem Marszałkowskim, jeżeli chodzi o najważniejsze projekty, które będą finansowane z Regionalnego Programu Operacyjnego na kolejną perspektywę unijną. Jest to także dokument, który określa główne cele strategiczne rozwoju naszego obszaru.
W ramach konsultacji odbędzie się też seria spotkań online. Mieszkańcy Ustki o swoich pomysłach, na co można wydać unijne miliony, będą mogli porozmawiać z przedstawicielami ratusza we wtorek 1 marca o godzinie 15. Link do spotkania znajduje się na stronie ustka.pl. Po konsultacjach dokumenty trafią do marszałka województwa i dopiero potem samorządy będą się mogły starać o granty na konkretne inwestycje. A wśród nich znajdą się m.in. termomodernizacja budynków, wymiana oświetlenia ulicznego czy poprawa jakości edukacji. Jednym z priorytetów jest również ekologia.